Nguye wstał i podał mi rękę. Musimy sobie ufać, powiedział. Doskonale zrozumiałem, co ma na myśli. To była największa różnica między nimi a mafią. Rząd kręcił i lawirował, ściemniał jak mógł, nie miał żadnych zasad. Byłem pewien, że Fizz dostał już rozkaz, by się mnie pozbyć w razie czego. Mafia natomiast była szczera, aż do bólu. I to dosłownie. Musimy. Potwierdziłem i wyszedłem. Wsiadłem do auta i zacząłem analizować to, co wiem. Szybko ułożyłem sobie plan działania i ruszyłem w stronę slumsów. Wszystko się nieco zmieniło od rana. Poza tym, że nadal chciałem odzyskać forsę Susan. Bez trudu znalazłem miejsce, w którym ostatnio straciłem dłoń. Przeciętny obywatel zgubiłby się w tej plątaninie uliczek. Ja jednak spędziłem tu kilka lat i znałem każdy centymetr dzielnicy. Zaparkowałem nieopodal i wyjąłem z bagażnika paralizator. Na kikut nałożyłem bagnet i tak uzbrojony ruszyłem w stronę budynku. Nie zamierzałem tracić czasu, tylko od razu wparowałem do środka. Szybko zlokalizowałem, gdzie są dzieci. Dziewczyna dostrzegła mnie pierwsza i od razu chwyciła za pistolet. Gdyby cała trójka zareagowała tak szybko, mógłbym przeliczyć się z siłami. Trafiłem siostrę idealnie i tylko przyjąłem do wiadomości, że rzucała się na podłodze w konwulsjach. Ten, który wczoraj ciął, rzucił się na mnie ze znanymi mi już obcęgami. Miał zamiar użyć ich tym razem jako maczugi. Wystarczył jednak mały unik i narzędzie śmignęło jedynie nad moją głową. Bagnet zaś zanurzył się w jego kolanie. Jednocześnie strzeliłem do trzeciego z nich. Osiłek, którego zraniłem, przyklęknął na uszkodzone kolano, by po chwili próbować rzucić się na mnie. Ja jednak już znowu stałem i precyzyjnie uderzyłem go podeszwą w krtań. Zaharczał jedynie i zaczął się dusić. Poczekałem, aż mu przejdzie najgorsze i z bliska uderzyłem promieniami mojej broni. Dziewczyna już leżała spokojnie. Chłopcy jeszcze się miotali. Przykułem najpierw siostrę, potem obu braci do krzeseł i zapaliłem zasłużonego papierosa. Wiedziałem z doświadczenia, że nikotyna, dawno niewchłaniana przez organizm, potrafi zagłuszyć objawy głodu mikainowego. Organizm więc znów się wyciszył, przynajmniej odrobinę. Obiecałem sobie, że zanim polecę na W, zrobię sobie kurację, bo nie powinienem mieć tam chwil słabości. Za dużo przyjaciół miało mi towarzyszyć. Osiłek jako pierwszy ocknął się, cały drżący z zimna. Normalny objaw po wstrząsie. Musiał mieć silny organizm, bo na resztę musiałem czekać jeszcze dobre parę minut. Czego chcesz? Spytał. Przyłożyłem palec do ust, uciszając go. Nie zamierzałem powtarzać tego samego każdemu z osobna. Nie prosił nawet, bym znieczulił jego kolano, choć musiało go boleć jak cholera. Ale po tym, co zrobił mi wczoraj, nie oczekiwał ode mnie łaski.
Kiedy już wszyscy doszli do siebie, uśmiechnąłem się szeroko i pomachałem im kikutem, na którym wciąż tkwił bagnet. Ten od komputerów zbladł. Reszta trzymała się dzielnie. Złamaliście zasady kodeksu. Zdajecie sobie sprawę z konsekwencji? Spytałem. Jeśli nas zabijesz, ty też będziesz wkrótce martwy, odparła hardo dziewczyna. Skąd ta pewność? Nie należysz do nas, a mafia mści się za swoje dzieci. Zawsze. Zgadza się, kotku. Nie należę do organizacji. Tyle, że dziadek czeka już na wasze uszy. Sporo za nie zapłaciłem. Bzdura, odparła nadal pewna siebie, co było mile zaskakujące, zważywszy, że tym razem to ona była bezwolna. Jeśli nawet miałbyś układy z dziadkiem, to przysłałby on swoich ludzi, żeby nas wykończyć. I to bez ceregieli. A ty jesteś co najwyżej dobrze wyszkolonym śmieciem z bogatej dzielnicy, który chce zadrzeć z mafią. Nie ruszysz nas. Przyszedł czas na udowodnienie swoich racji. Podszedłem do przerażonego komputerowca i zatopiłem w jego szyi ostrze. Krew trysnęła, a ja spokojnie wróciłem na swoje miejsce, po drodze wycierając bagnet o ubranie dziewczyny. Kurwa, samobójca pieprzony! Wreszcie zmiękła. Skoro już sobie wyjaśniliśmy, kto tu jest teraz szefem, opowiem wam kilka drobiazgów z dzisiejszego poranka. Po pierwsze, w trybie specjalnym mam do was prawa jak zwykły członek waszej rodziny. To w zamian za usługi, jakie świadczyłem mafii przez ostatnie lata. Z początku zamierzałem od razu was zabić, ale sprawy się nieco skomplikowały i mam dla was propozycję nie do odrzucenia. Lecę na W. Wiecie, co to? Nie, odparli oboje. No to nieważne. Lecę tam i potrzebuję odważnych ludzi. Tamten by się nie przydał, bo strasznie trząsł portkami. Ale w was widzę tę iskrę Bożą. Oboje spojrzeli najpierw na martwego towarzysza, potem na siebie. Macie wybór. Jeśli przeżyjecie to, co na nas tam czeka, i jeśli będę z was zadowolony, wrócicie sobie spokojnie tutaj i dalej będziecie mogli robić to, co dotychczas. Jeśli mnie zawiedziecie, to wiecie sami. A, no i oczywiście, jeśli pomyślicie o tym, by mnie wykończyć, to pamiętajcie, że tym razem zajmie się wami dziadek, więc ciekawe alternatywy, warknęła. Udałem, że nie zwróciłem na to uwagi, ale słowo alternatywy tu na ulicach było nie tylko nieużywane, ale raczej w ogóle nieznane. Była albo sprytniejsza niż początkowo sądziłem, albo po prostu znała jakieś słowo nie z jej świata. Wchodzimy w to, zadeklarowała. Tak, poparł ją brat. No, to skoro się dogadaliśmy, to powiedzcie, jak się nazywacie. Jestem Luna, a to Młot, a ty? Mówią na mnie Drak. Kurwa, wyrwało się Lunie. Dracula? Młot popatrzył na nią zdziwiony jej wybuchem, A ja tylko potwierdziłem ruchem głowy. Myślałam, że jesteś tylko legendą. Jaką? Spytał młot. No nie wiesz? Ten dzieciak, który chciał odejść z mafii. Ten? Myślałem, że go zabili na arenie. A ja słyszałam też wersję, że zabił wszystkich dziesięciu. Ośmiu. Dwóm pozwoliłem żyć. Odparłem nieskromnie. No, ale dosyć tych pierdół, jest jeszcze jeden drobiazg. Kasa tej suki, która ze mną tu była. Wypłaciliście już zapewne? Tak, leży w walizce na górnej półce. Ile tego było? Milion siedemset. No, no, przez waszą zachłanność straciłem na tym interesie. Ale co tam, najważniejsza jest zabawa. Wstałem znów z krzesła i odpiąłem dziewczynie pasek z prawego przegubu. Biorę półtorej bańki. Za resztę kupcie sobie porządne ciuchy, przenieście się do innej dzielnicy, a ty się wylecz. Za kilka dni będę was potrzebował. Jak już wszystko załatwicie, to skontaktujcie się ze mną. Tu macie numer na komunikator. Położyłem kartkę na stole i podszedłem do walizki. Odliczyłem pieniądze, zostawiłem resztę i spojrzałem na swój kikut. Dobrze to robisz, rzuciłem w stronę młota. Fachowo. Kiwnął głową na potwierdzenie, ale jakoś tak bez satysfakcji. Może bardziej interesował się w tej chwili swoim kolanem niż pochwałą. Podszedłem do trupa i odciąłem mu ucho. To zwróciło na mnie ich uwagę. Nic jednak nie powiedzieli, ja też już miałem dość gadania. Po ciężkim dniu wreszcie mogłem wrócić do domu i ukochanej żony.
Pobrano z w w w kropka poczytamci kropka p l.